Rafał, jak się bawimy dzisiaj?
Bawimy się fajnie, jest wesoło, nie pada, jest ciepło i moc jest z nami.
Tak, mamy pięć watów mocy, więc jest petarda.
No i odbiór faktycznie.
Tak, i mamy antenę typu end-fed z chińskiego Ununa, ale najlepsza jest przeciwwaga, bo przeciwwaga jest zrobiona z kabla antenowego. O, tutaj jest przeciwwaga, a sama, sam end-fed ma długość dwudziestu metrów i sobie tam wisi. Także takie mamy warunki pracy.
Stefan Quebec dwa, Roman Olga przez Q R P.
Ja. To jest niesprawiedliwe. Śmiało, śmiało.
E, dziękuję bardzo. Piątka, dziewiątka dla Ciebie. Powodzenia, siedem trzy i do następnych.
Ty, to było niesprawiedliwe. Ty sobie usiadłeś, zrobiłeś i... <laughs>
Piątka, dziewiątka dla Ciebie, siedem trzy, dziękuję, powodzenia, do następnych.
Ty, ty masz lepszą rękę do tego niż ja, nie?
Idzie, nie?
Dwa, Tadeusz Adam Cezary przez P Q R P.
Quebec osiem, Ludwik Ewa, cześć Kamil, pięć dziewięć. Dzień dobry Wojtku, witam serdecznie.
Bez, bez...
Piątka, dziewiątka, plus dwadzieścia decybeli, dziękuję za aktywację, siedemdziesiąt trzy. Dzięki bardzo i pozdrawiam i Q R Z.
S Q dwa T A C Q R P.
Ewa. Stefan Paweł pięć, Stefan Quebec Ewa, cześć Wojtuś, ponownie pięć dziewięć, proszę. Witaj ponownie Wojtku, bardzo dziękuję, piątka, dziewiątka, pozdrawiam, do usłyszenia. Dzięki, do usłyszenia i Q R Z.
Stefan Quebec dwa, Tadeusz Adam Cezary Q R P.
trzy, Olga, Karol, Stefan, dzień dobry, piątka, dziewiątka, proszę.
No ładnie, ładnie.
Wszystkiego dobrego dla Ciebie, do usłyszenia, a ja poproszę kolejną stację.
Stefan Quebec dwa, Tadeusz Adam Cezary przez P i Q R P.
Q R P stacja.
Stefan Quebec dwa, Tadeusz Adam Cezary przez P i Q R P. Witam serdecznie, piątka dziewiątka z plusami.
S Q dwa T A C, cześć Pawle, witam Cię serdecznie, mocno spadło do zera, ale usłyszałem Twój znak. Otwieram się z raportem piątka, piątka i oczywiście po jednym punkcie do dwóch akcji dyplomowych. Proszę, to dla mnie.
E, dziękuję bardzo, piątka dziewiątka z plusem i nadaję w tej chwili z góry Markowcowej z w, Redź, w Rumi pięć watów mocy F T X jeden Optima na testach terenowych. Dzięki, pozdrawiam, powodzenia.
Okej, wszystko odebrałem, pięć watów mocy na testach terenowych. Wszystkiego dobrego dla Ciebie i do usłyszenia. A ja poproszę kolejną stację.
Dobra, można? To teraz robimy co? Teraz robimy jakąś zagranicę, nie?
Można, można, tak.
Bravo, United Lima, thank you, bye bye.
Nie, no jest P, no.
Okay, roger, roger. It's in the log. Uh, please one moment.
Nie, zrobiłem F T osiem.
I give you um, my second operator.
Echo Alpha one, Bravo United Lima, Jose, hello my friend.
Dobra, czternaście trzysta dziewięć.
Uh, Delta Golf six, Lima
Ale tam jest czyjaś częstotliwość, nie?
Czyjaś stacja jest, jak zobaczysz, jak ich słychać.
Papa, you're also five by seven, five by seven, Delta Echo one one zero five.
Zaraz się gdzieś ustawimy.
Jose, Mike, back to you.
Yy,
Stefan Quebec dwa, Tadeusz Adam Cezary Q R P.
Tadeusz Adam, Adam Cezary na Q R P, piątka, siódemka do piątki, dziewiątki.
Okej, witam serdecznie. Piątka, dziewiątka z plusami, pięć watów mocy, Góra Markowcowa, Rumia. Dzięki, pozdrawiam serdecznie, powodzenia.
Paweł, powodzenia, dziękuję bardzo, do usłyszenia. Tu Stefan Quebec osiem, Jadwiga
no.
Wiesz, ja i tak wytnę, tylko tak po prostu udane.
Cezary, Barbara łamane cztery.
No wiadomo, ale fajnie.
Manipulacja.
Ale ładnie, ładnie.